Dzień dobry. Październik za nami. Październik, który udowodnił, że kiedy przychodzi jesień, to black metal odżywa i jest go naprawdę dużo i ta jakość jest bardzo dobra. No ale sama ilość, żeby się przekopać przez to wszystko, to też trochę czasu mi zajęło. Ja wybrałem siedemnaście pozycji, czyli naprawdę dużo, ale już nie chciałem z tego nic obcinać, bo to są same bardzo fajne materiały. A tak naprawdę jeszcze pewnie z dziesięć można by dołożyć, no ale już bez przesady. Zróbcie też coś sami i też sobie grzebcie i szukajcie. Także zaczynamy, bo mówię, siedemnaście pozycji to dosyć sporo. Zapraszam. Zaczynamy w Niemczech, za naszą zachodnią granicą. Häxenzijrkell, Häxenzijrkell, czyli mistrzowie ciemności, mroku i rytuału, powrócili ze swoim trzecim pełniakiem zatytułowanym Portal. No i jest to czterdzieści pięć minut, dobrze, czterdzieści trzy minuty, przepraszam, totalnej ciemności, podróży przez podziemia, lochy, mrok, dawne rytuały. No, oni są w tym mistrzami i wydaje mi się, że z albumu na album robią to lepiej. Także polecam zagłębić się w ten ich świat, bo to jest naprawdę esencja ciemności. Z Niemiec jeszcze Gjaldur ze swoim pełniakiem Moongrimness. Jak ktoś nie zna Gjaldur, bo nie jest to jakaś bardzo popularna nazwa, to jest to niemiecki duet, który od dwa tysiące siedemnastego roku gra taki trochę pagan black metal, aczkolwiek black metal z pewnym zabarwieniem tam pogańskim, powiedzmy. Jest to takie dosyć typowe dla niemieckiego grania. Takich zespołów jest tam więcej jak Gjaldur. Może szczególnie się niczym nie wyróżnia, ale gra naprawdę dobrze i fajnie się tego słucha. pięć numerów, czterdzieści pięć minut. To już jest w ogóle trzeci pełniak Gjaldura, więc gdzieś tam jak ktoś ma ochotę, to proponuję zapoznać się z pozostałą wcześniejszą twórczością. Zachodnią granicę przekraczamy w kierunku polskim, jakimś pewnie samochodem, może nawet na niemieckich blachach. I Death Like Mass. Death Like Mass, ja wiem, że w sieci ten album był już przed październikiem, ale oficjalna premiera była w październiku, dlatego dopiero teraz o nim mówię. The Lord of Flies, czyli po trzech epkach wreszcie dostajemy pełniaka. No i jest to świetny pełniak, zresztą nie będę się tutaj rozwijał, bo była recenzja na kanale, to nie mam zamiaru tutaj jakoś długo o tym prawić, ale jest to świetny, świetny album, jeden z najlepszych tegorocznych krążków black metalowych dla mnie. Zmora zaatakowała Zmora, czyli Wielkopolska. E, ostatniego dnia października ukazała się nowa epka, czwarta już w dorobku zespołu, Za mgłami nocy. Za wydanie odpowiada Wolfspell Records. E, mam ją już, będzie oczywiście recenzja na kanale, natomiast już mogę powiedzieć, że co jest pewnie ważne będzie dla niektórych, e, powrócił na wokale Diabolizer i znowu Zmorę tworzy dwóch ludzi, czyli Diabolizer i Bloodwhip. No i wrócił Diabolizer na wokale. Wiem, że niektórych ten eksperyment z nowym wokalistą nie zadowolił. Powrót Diabolizera powinien ich usatysfakcjonować. No i jak zwykle w Zmorze jest ciemność, jest mrok, jest mizantropia i jest fajnie. Na razie przesłuchałem tylko raz, bo po prostu nie miałem czasu na więcej, ale już wiem, że to jest naprawdę dobre wydawnictwo. Havocum. Havocum, czyli jesteśmy w Polsce, a tak naprawdę w Irlandii, na wyspach generalnie. No, Havocum nie wydaje dużo. Havocum w ogóle jest, wiecie, tego naszego eksportowego duetu, który sobie siedzi na wyspach i rzeczy tworzy, typu Odor of Death, Blasphemer, Luciferian <clears throat> Flame i tak dalej, i tak dalej. Tam jest tego dużo. Ja nie będę się tutaj ze wszystkimi nazwami uzewnętrzniał, bo wiecie, ile tego tam jest. Chłopaki tworzą dużo, ale akurat pod szyldem Havocum tego za wiele nie ma, więc doceniajmy każdy materiał. No i Havocum wypuszcza demo dwa tysiące dwadzieścia cztery i to jest dwa numery, to jest dosyć krótki strzał, około dziesięć minut. Tylko na kasecie wypuściło to Lower Silesian Stronghold w limicie do pięćdziesięciu sztuk. Także wiecie, jak ktoś chce, to proponuję się zainteresować. No i tutaj mamy do czynienia, jak to w przypadku Havocum, z klasycznym drugofalowym black metalem pełnym nienawiści. E, bardzo fajnie to wszystko brzmi. Mam nadzieję, że kiedyś wreszcie Havocum zaszaleje i wyda coś większego. Radek, pamiętaj. No. Ech, w Polsce jeszcze jesteśmy i mamy Cień. Cień wydaje swojego, który to już pełniak? No, chyba sobie nie zapisałem. Ale tak naprawdę dla mnie to jest drugi pełniak tego zespołu, bo ja Cień polubiłem od poprzedniego albumu Redemptio, który był wydany przez Gods of War. Wcześniej Cień to były trochę za duże smuty dla mnie. Oni tam trochę tego wydali jeszcze, ale potem przyszły zmiany kadrowe i pojawiło się Redemptio i to naprawdę był ciekawy album. A teraz mamy Maledictio, czyli lecimy dalej sobie tutaj w łacinę. I to jest ten kolejny pełniak, wydany tym razem przez Old Temple. czterdzieści jeden minut, sześć kompozycji i jest to rzecz Dosyć bym powiedział zaawansowana aranżacyjnie i ciekawa na pewno. Dosyć bogaty album, na pewno potrzebuje co najmniej kilku przesłuchań, żeby się w niego porządnie wgryźć. Ja go mam, będzie recenzja na kanale. Z Polski na Białoruś i tam mamy twór, który zowie się Pamorak. Pamorak Demo jeden. No i faktycznie jest to pierwsze demo tegoż projektu. Cztery numery, ale w tym jest intro i outro, więc te cztery numery i te dwadzieścia minut, to te dwa numery, które są w środku, są naprawdę dosyć długie. Fajna rzecz z tego względu, że ma wszystko to, co ja lubię w białoruskich wydawnictwach, a zaczęła się to moja gdzieś tam, no może nie miłość, bo to przesada, ale sympatia do tych Białorusinów grających w głębokim podziemiu od rzeczy z Liosa Zabojstwa i ich dwóch pierwszych materiałów, gdzie ta dzicz, ta szaleństwo, ta pierwotność były niesamowite wręcz. I Pamorak, oczywiście inaczej grający niż Liosa Zabojstwa, ale w nim też jest dużo tej właśnie pierwotności, tej agresji wspaniałej. E, wokale są dosyć dzikie. No, jest w tym potencjał, naprawdę. Dlatego polecam się zainteresować Pamorakiem. E, w sieci oczywiście do znalezienia. No i fajna okładka. Z Białorusi do Finlandii i tam troszkę sobie posiedzimy, bo w Finlandii znowu wyszło dużo fajnych rzeczy, jak to w Finlandii, wiadomo. Zaczynamy od Barathrum, czyli fińskiej legendy, która powraca ze swoim, którym to już dziesiątym pełniakiem zatytułowanym Überkill. Ja od razu powiem tak, nigdy nie byłem wielkim fanem Barathrum. Z całej dotychczasowej twórczości tego zespołu podobają mi się może dwa materiały tak całościowo. Także ja ultrasem to daleko mi do tego, znam kilku ultrasów Barathrum, nie dziwię się, aczkolwiek ja akurat wolę, kiedy oni grają szybciej, a w przeszłości częściej grali wolniej. Natomiast no Überkill, co mnie bardzo cieszy, grają szybko, do przodu, wesoło, rock'n'rollowo, fińsko i tak dalej, i tak dalej. Także ten materiał jest naprawdę fajny, czterdzieści minut i serio jest to dobra rzecz. Płyta już do mnie idzie i będzie recenzja. Cieszę się, bo, bo wreszcie gdzieś to Barathrum mi tak mocniej zaskoczyło. Hogawa. Hogawa ze swoim pełniakiem My Reign Shall Be Terrible. To jest jakiś taki dosyć tajemniczy projekt. Pierwszy L P w ogóle to jest od nich, pierwszy pełniak. I wcześniej w tym roku też pojawiła się kompilacja demówek. Podobno jest to kompilacja demówek. Nie wnikam, ciężko znaleźć jakieś większe informacje. Natomiast My Reign Shall Be Terrible wydaje Darker Than Black Records, także postaram się to sobie dorwać na C D. To jest fajna rzecz, bo ma dziewięć utworów i trwa dwadzieścia cztery minuty. Jest z Finlandii, ale kompletnie nie jest fińskie. Numery są krótkie, numery są dzikie, numery są szalone, numery są gniotące, mocne. To jest taki black metal naprawdę po kilku miesiącach na siłowni, a przy okazji też pewnie z miesiąc w psychiatryku. Ale polecam jak najbardziej Hogawę.
Dalej Finlandia i Ritualhammer. Ritualhammer, który wydaje swój debiutancki album, w ogóle jest to ich debiutancki materiał, Grand Pestilential Flame. No i ten Ritualhammer to jest dwadzieścia siedem minut totalnej staroszkolnej jazdy. Ja mam tutaj czasami skojarzenia z bardzo wczesnym Impaled Nazarene, ale generalnie jest tutaj black metal, death metal, thrash metal. <clears throat> No jest jechana po prostu, tu jest niezatrzymujący się walec. Zresztą tak jak okładka, no to mniej więcej to oddaje troszkę klimat. Nie jest to, żebyście nie myśleli, bo ja tak na początku myślałem, to logo, ta okładka, że to pewnie jakiś black thrash, ale nie, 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 tu jest dużo mocniej, tu jest rzeź, tu jest zniszczenie, także naprawdę też polecam Ritualhammer, bo ciekawa sprawa. Ostatnia rzecz z Finlandii to split Aethericka z Marras. Union of Spectres się nazywa ten split. Tutaj mamy trzydzieści siedem minut i sześć numerów. Każdy zespół po trzy numery. O ile Aethyrick od jakiegoś czasu jakoś mnie już tak za bardzo nie kręci i na tym splicie też mnie nie kręci. Troszkę tak, tak sobie troszkę tam, no wolnej, wolniej, troszkę smutniej, tak różnie, no trochę to czysto wszystko brzmi. Ja wolałem te stare rzeczy od Aethyrick, choć też nigdy nie byłem ich ultrasem. O tyle Marras na tym splicie to jest naprawdę cios. dziesięć na dziesięć. Te ich trzy kompozycje to jest naprawdę piękna sprawa. To jest taki black metal w ogóle trochę nie Marrasowy według mnie, bo Marras lubił wstawiać różne rzeczy samplowe i tak dalej do swojej muzyki. Tutaj to jest klasyczne black metalowe granie, naprawdę świetna, świetna część Marras i z tego względu polecam ten split. Z Finlandii do Szwecji i w Szwecji mamy Pagan Warlord. Pagan Warlord, który wydaje swoje demo. Trzecie jest to ich demo i na razie tylko tyle wydali. Trwa dwadzieścia trzy minuty, zawiera cztery kompozycje. I krótko mówiąc, jest to totalny worship starego Graveland. Graveland z okresu Thousand Swords, Following the Voice of Blood, Immortal Pride, tych rzeczy. Świetna sprawa, słucha się tego bardzo, bardzo dobrze, jak ktoś lubi takie bitewne, leśne, pogańskie, podziemne klimaty, ale jak najbardziej black metalowe, no to Pagan Warlord jest dla niego, mnie się to bardzo podoba. Mam nadzieję, że kiedyś te ich demówki wyjdą też na C D, wiem, że gdzieś tam takie podchody są robione pod to. Ech, dalej w Szwecji i mamy Törnen, Törnen, który wydaje swojego pierwszego pełniaka, jest to zarazem w ogóle ich pierwsze wydawnictwo. Under Korpens Visdom i, i to jest dziewięć numerów i trwa to wszystko czterdzieści dwie minuty. Fajna okładka, jak widać, od razu można by pomyśleć, że to jakieś takie mocno leśne granie w stylu swartadautuzowym, bo nawet to logo gdzieś tak, no. Ale powiem Wam tak, to jest bardziej rzecz, Z lat dziewięćdziesiątych na pewno też, ale wzmocniona. I tutaj to jest takie troszkę granie hmm, niby symfoniczne, niby drugofalowe, ale na lekkim wzmocnieniu i no, jak dla mnie, oczywiście jest w tym też trochę takiego grania, jak Svartadautus lubi, czyli Beckety, Nexehmu, e, Grive i tak dalej, te jego rzeczy, ale to troszkę się jednak różni. Natomiast bardzo, bardzo fajny album i bardzo go polecam. Mnie to chwyciło, powiem szczerze. E, <clears throat> Co mamy dalej? Mysterium. A, to już jesteśmy w Norwegii. To już jesteśmy w Norwegii. Mamy Mysterium z demo zatytułowanym Cimmerian Storm. Cimmerian Storm e, i to jest dwadzieścia jeden minut i pięć utworów. Na razie wyszło tylko na taśmie i w digitalu. To w ogóle jest projekt jednoosobowy tego gościa, który robił Moonshrine i robi nadal Moonshrine. Ja kiedyś o Moonshrine mówiłem, bo mi się ich debiutancki materiał naprawdę podobał. Tutaj jest troszkę inaczej, tutaj jest trochę bardziej tak właśnie bitewnie. Tu jest trochę bardziej w stylu polskich lat dziewięćdziesiątych, tych kojarzonych z Dolnym Śląskiem. Fajna, naprawdę fajna sprawa. Może nie jest to oczywiście nic odkrywczego, ale swój klimat ma, zresztą to już nawet widać po okładce. I tenże pan, który gra w Mysterium i w Moonshrine, gra też w Illvilje. Illvilje, które wydaje swojego pierwszego pełnowymiarowego, swój pierwszy pełnowymiarowy krążek i zarazem jest to ich pierwsze wydawnictwo, znaczy było niby promo wcześniej, zresztą mówiłem też o tym promo, to było w maju, w maju dwa tysiące, znaczy tego roku, e, mówiłem o tym promo w miesięcznicy, no ale to promo zawiera się e, teraz już w albumie, który zatytułowany jest Der Nordavinden Danser Illvilje i to jest, tutaj mamy tak, pana z Moonshrine Mysterium, pana z Unholy Craft, także naprawdę zacni muzycy się tutaj udzielają, pięćdziesiąt jeden minut, dosyć to jest długie. I tutaj jest to black metal też na pewno lat dziewięćdziesiątych, ale właśnie taki troszkę wzmocniony, z troszkę innymi wokalami niż normalnie byśmy oczekiwali po takim graniu. Te wokale są bliższe death metalowi, aczkolwiek one nie są stricte death metalowe, to nie jest taki typowy głęboki growl, ale są troszkę jednak inne, nie są to takie klasyczne, wysokie black metalowe wrzaski. Fajna rzecz to Illvilje, naprawdę. Mam nadzieję, że to się jakoś w przyszłości też fajnie rozwinie, bo potencjał jak najbardziej jest. Polecam, to bodajże wydaje Amor Fati, ale nie jestem teraz pewien. Chyba sobie oczywiście nie zapisałem, no pewnie, że sobie nie zapisałem. Jedna z tych większych wytwórni to w każdym razie wydaje, chyba Amor Fati.
No i co? No i teraz z tejże Norwegii płyniemy sobie do Stanów Zjednoczonych i mamy dwie zamykające już tę miesięcznicę pozycje. Gauntlet Ring, czyli jeden z moich faworytów od Taurusa, wiadomo, Gauntlet Ring, Fell Winter, e, Atheosofia, Arbor, te wszystkie rzeczy są doskonałe. No i Gauntlet Ring wydaje swojego czwartego pełniaka Phantoms of Dark Symmetry. No i co tutaj można powiedzieć, moi drodzy? No to po prostu jest czterdzieści minut dokładnie tego, co zawsze serwuje nam Taurus, czyli black metalu na najwyższym poziomie, wszystko w starej szkole i tak dalej, i tak dalej. No tu się rozwijać nie muszę, bo o Gauntlet Ring akurat mówię regularnie, jak tylko coś wydadzą. No i zamyka całą naszą miesięcznicę Blood Incantation, no inaczej być nie mogło, przez wielu okrzyknięty już oczywiście albumem roku i tak dalej, i tak dalej. No ja tutaj nie będę się aż tak ekscytował, natomiast powiem tak, dla mnie Blood Incantation to jest bardzo ważny zespół, bo to jest zespół, który przywrócił mi wiarę w death metal i te ich dwa poprzednie krążki, mówię tutaj o tych stricte death metalowych, bo nie wiem, czy te Time Wave Zero, ten ambientowy materiał to była epka czy pełniak, już nie pamiętam, ale mówię tutaj o Starspawn i Hidden History of Human Race. To są wspaniałe albumy, których słucham i wracam do nich z przyjemnością. I wracał z przyjemnością będę też do Absolute Elsewhere, gdyż ten album też jest świetny, jest po prostu świetny. Może troszkę tutaj za dużo jest położonego nacisku na kombinowanie, a nie na stricte death metal, ale to fragmenty death metalowe, które tutaj są, też są piękne, a te kombinowane, te progresywne, dodatkowe, które dla mnie kojarzą mi się niesamowicie z Pink Floyd, który kocham, no to są też doskonałe. Także bardzo dobry album, na pewno nie jest to dla mnie album roku, ale jest to świetny album i będę do niego wracał. Blood Incantation po raz kolejny dla mnie udowodnił, że w death metalu można jeszcze wiele fajnego zrobić. No i to tyle, moi drodzy. Jak widać, bogato jest, jest bogato. Znaczy, miejmy nadzieję, że październik też, przepraszam, listopad też będzie taki bogaty. Dziękuję bardzo. Do następnego.